Cześć wszystkim. Dziś chciałbym porozmawiać o rosyjskim systemie przeciwlotniczym S czterysta Triumf. Powodem takiego tematu jest fakt, iż na terytorium Białorusi właśnie odbywają się ćwiczenia, między innymi z wykorzystaniem tego systemu. Na początek trochę historii, potem specyfikacja techniczna, a na koniec omówienie, jak i co konkretnie ćwiczą na Białorusi operatorzy tego systemu. Zapraszam do oglądania i komentowania. Na sam początek wybaczcie, bo materiał będzie miejscami posiadał dość mało konkretnych parametrów i danych, wyrzutni, ale są one dość trudno dostępne. S czterysta jest to system obrony rakietowej czwartej generacji typu Ziemia-Powietrze. Został opracowany przez Centralne Biuro Konstrukcyjne Almaz Antey. Wybaczcie, ale nie jestem najlepszy z rosyjskiego. Stanowiący wersję rozwojową systemu S trzysta w kodzie NATO nazywany jest S A dwadzieścia jeden Growler, a Rosjanie nadali mu nazwę Triumf. O konkretnej historii systemu S czterysta wiadomo dość niewiele. Budowa S czterysta rozpoczęła się w późnych latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, a system oficjalnie został zapowiedziany w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Już dwunastego lutego przeprowadzono pierwsze testy, które zakończyły się powodzeniem. Początkowo S czterysta był testowany z wykorzystaniem rakiet używanych przez jego starszy odpowiednik, czyli system S trzysta. Jednak z powodu niewiele lepszych osiągów od swoich poprzedników zdecydowano się opracować specjalnie dla niego nowe typy rakiet i otrzymał on cztery typy nowych rakiet o zasięgu czterdziestu, stu dwudziestu oraz czterystu kilometrów. W lutym dwa tysiące czwartego roku S czterysta zakończył fazę testów i był gotów do produkcji, a produkcja seryjna rozpoczęła się w dwa tysiące siódmym roku. Jeśli chodzi o jego parametry bojowe, ponownie niewiele wiadomo. S czterysta w porównaniu z pozostałymi systemami z rodziny S trzysta ma znacznie większe możliwości. Według źródeł rosyjskich S czterysta może jednocześnie namierzać i naprowadzać rakiety na sześć celów znajdujących się w odległości czterystu kilometrów. Podawane są również informacje, iż sam system kontroli ognia, w skład którego wchodzą najczęściej cztery wozy z czterema kontenerami startowymi każdy, jest w stanie przechwytywać jednocześnie do trzydziestu sześciu celów. Nie jestem w stanie jednak zweryfikować, na ile te informacje są realne i wiarygodne. Zdaniem zachodnioeuropejskich ekspertów system S czterysta i modele poprzedzające nie są zdolne do pokonania bariery narzuconej przez zjawisko horyzontu radiolokacyjnego i najbardziej prawdopodobne możliwości, przedstawiła Turcja, czyli możliwość jednoczesnego zwalczania do dziesięciu celów i naprowadzania do dwudziestu rakiet. S czterysta korzysta także z zaawansowanego radaru potrafiącego śledzić samoloty i pojazdy bezzałogowe oraz wrogie pociski w odległości do sześciuset kilometrów. Jednocześnie radar potrafi śledzić do trzystu takich obiektów. Warto również wspomnieć, iż Rosjanie nie traktują systemu S czterysta jako tylko systemu przeciwlotniczego, ale bardziej jak my, patrioty, czyli jako system terminalnej ochrony balistycznej, co oznacza, iż stanowi on ostatnią warstwę ochrony przed pociskami balistycznymi i pociskami manewrującymi, nawet z ogromną prędkością. Na dobrą sprawę ciężko jest jednoznacznie ocenić ten system. Rosyjskie informacje często wydają się czystą propagandą, jak choćby informacja o tym, że system posiada zwiększoną skuteczność przeciw samolotom o niskiej skutecznej powierzchni odbicia fali radarowej, czyli innymi słowy samolotów stealth, nie podając jednocześnie, z czego te zdolności mogłyby wynikać. Wszystkie rakiety, które są wystrzeliwane przez system S czterysta, są wystrzeliwane z kontenerów transportowo-startowych, które najczęściej stawiane są do pozycji pionowej we wcześniej przygotowanym terenie. We wszystkich źródłach udało mi się zaobserwować, iż jest to najczęściej wyrównana ziemia, na której często kładzie się coś na kształt metalowych płyt. Czasem jest to zwykła ziemia, czasem jest to betonowe utwardzone podłoże. Jednak na każdym nagraniu widziałem, iż było to wcześniej wyrównane. Pociski wystrzeliwane są z kontenerów startowych za pomocą ładunków inicjujących, a po wyrzuceniu pocisku na wysokość kilku metrów uruchamia się silnik marszowy, który napędza pocisk w dalszej części lotu. Jak mówiłem, S czterysta wykorzystuje cztery nowe typy rakiet, które zostały specjalnie opracowane dla tego systemu. Jednak może on używać również rakiet wykorzystywanych przez jego poprzednika, czyli system S trzysta. W rezultacie S czterysta może być uzbrojony w różne rakiety, co zapewnia mu stosunkowo dużą uniwersalność. Nowe typy rakiet opracowane specjalnie dla S czterysta różnią się swoją specyfikacją i przeznaczeniem, ale przede wszystkim zasięgiem, w jakim mogą one skutecznie zwalczać cele przeciwnika. Pierwszą z tych rakiet jest rakieta o zasięgu dwustu czterdziestu kilometrów. Kolejną z tych rakiet jest rakieta dalekiego zasięgu, która może zwalczać cele powietrzne na odległości do czterystu kilometrów. I rakieta ta ma między innymi za zadanie niszczenie samolotów wczesnego ostrzegania przeciwnika. Kolejne dwie rakiety są to jednostopniowe rakiety o zasięgu odpowiednio czterdziestu i stu dwudziestu kilometrów.
Są one mniejsze od pozostałych rakiet wykorzystywanych zarówno przez S czterysta, jak i przez S trzysta i ich celem jest zniszczenie samolotów przeciwnika, samolotów załogowych oraz bezzałogowych. Rakiety te mogą manewrować przy przeciążeniach sięgających dwudziestu G i wysokościach do trzydziestu pięciu kilometrów, na odległościach odpowiednio czterdziestu i stu dwudziestu kilometrów. Swego czasu o systemie tym było głośno i powstał dość spory medialny szum wokół niego, a to z powodu jego eksportu. Chodzi konkretnie o jego eksport do Turcji. Zakup przez Turcję systemów S czterysta z Rosji spowodował, można powiedzieć, polityczny skandal i rozłam między Turcją a resztą NATO, a także wyrzucenie państwa, czyli Turcji, z programu myśliwca F trzydzieści pięć. Chodziło o to, że za pomocą radiolokatorów, czyli stacji radarowych systemu S czterysta, można byłoby opracować metody optymalnego wykrywania F trzydzieści pięć na różnych pułapach, odległościach i kątach podejścia, gdyby obydwa systemy uzbrojenia znalazły się w rękach jednego państwa. Tajemnice, jakie mogłyby z łatwością przedostać się do Rosji i przyczynić się do obniżenia wartości bojowej tego, co by nie mówić, najważniejszego obecnie programu trudno wykrywalnego samolotu bojowego dla całego świata zachodniego. Systemy te poza Rosją i Turcją użytkują również Indie oraz Chiny. W ramach ćwiczenia Sojusznicza Stanowczość zostały one przetransportowane na teren Białorusi, co sprawia, iż swoim zasięgiem obejmują całą Polskę. Jednak nie jest to nowość, ponieważ wyrzutnie te stacjonują również w obwodzie kaliningradzkim. I teraz to, co można powiedzieć było inicjatorem powstania tego materiału, czyli nagranie z ćwiczeń Sojusznicza Stanowczość dwa tysiące dwudziesty dwa. Nagranie to stało się dość popularne, ponieważ jego przerywniki dało się zaobserwować choćby w wiadomościach największych polskich kanałów telewizyjnych. I jest ono na swój sposób przełomowe. Dlaczego? Ponieważ dotychczas nagrania działania tego systemu były zazwyczaj urywkami. Sprowadzały się zazwyczaj właśnie do wystrzelenia rakiety albo samego przejazdu tego systemu. Tutaj jest pokazane w pełni, jak ten system jest obsługiwany, włącznie z nagraniami z kabin, których udostępnianie też jest nowością, ponieważ zostały one pokazane po raz pierwszy. Niestety materiału tego nie mogę zamieścić ze względu na prawa autorskie. Jednak link do niego zamieszczę w opisie filmu i zachęcam do obejrzenia go zaraz po wysłuchaniu mojego komentarza. Więc tak, na samym początku filmu mamy pokazaną kolumnę czterech wyrzutni S czterysta. Przemieszcza się ona w stronę przygotowanych specjalnie dla niej pozycji. Osłaniają ją dwa wozy przeciwlotnicze systemu Pancyr S.
Ale tylko jeden z nich, pojazd prowadzący, ma włączoną stację radiolokacyjną. Jednocześnie wymienia się on danymi z drugim wozem, który zamyka kolumnę. Przy czym drugi, jak wspomniałem, ma wyłączoną stację radiolokacyjną. Powoduje to, iż drugi wóz działa pasywnie i nie są w stanie go wykryć urządzenia hipotetycznego przeciwnika, choćby pociski przeciwradarowe czy zwyczajnie inne radary. Następnie kolumna udaje się do wcześniej wspomnianego przygotowanego stanowiska z rozstawioną stacją radiolokacyjną i systemem kontroli S czterysta. Przygotowanie stanowisk i samej stacji trwa znacznie dłużej niż samej wyrzutni, więc wyrzutnie przemieszczają się na wcześniej przygotowane pozycje. Dodatkowo warto zaobserwować, iż ze względu na stosunkowo równy teren nie są użyte wsporniki pod podstawione pionowo wyrzutnie. Są one opuszczane na jedynie ubity grunt. Wyrzutnie z systemem kontroli łączą się za pomocą okablowania, które również należy podłączyć, co widać na nagraniu, i to również zajmuje czas. A tych kabli jest naprawdę sporo. Na koniec widać wnętrze kabiny systemu sterowania wyrzutniami. Nagranie to jest jednym z bardziej eksponowanych elementów ćwiczenia zaraz po wojskach aeromobilnych oraz formacjach pancernych. I tak warto też na całość tego nagrania spojrzeć, jako element propagandy, jednak można też z niego wyciągnąć pewne informacje i warto to robić, jak sam fakt tego, że wyrzutnie te przemieszczają się pod osłoną pancerów oraz fakt, iż praktycznie zawsze przemieszczają się one na wcześniej przygotowane pozycje. To tyle z mojej strony. Wybaczcie za mało merytoryczną pierwszą część materiału, ale informacje o samym systemie są dość trudno dostępne i najczęściej sprzeczne, co utrudnia stworzenie rzetelnego materiału. Mimo to mam nadzieję, że materiał się podobał i zachęcam do zobaczenia wcześniej wspomnianego nagrania, do którego link umieszczam w opisie, oraz do komentowania materiału. Trzymajcie się.